Urodziłeś się z długimi uszami, wielkimi oczami i reputacją upartego lenia. Ale hej, czy ktoś kiedyś zapytał, dlaczego jesteś taki ostrożny? Bo masz mózg. Osły nie są uparte. Są po prostu zbyt inteligentne, żeby iść na ślepo tam, gdzie koń by już dawno poleciał w przepaść. Twoje życie? Praca, praca, praca. Ciągnięcie wozów, dźwiganie ciężarów, wspinanie się po górach. I to wszystko z niespiesznym krokiem filozofa, który wie, że nic na tym świecie nie trwa wiecznie, poza obowiązkami osła. Ale nie jesteś tylko robo-zwierzem. Potrafisz zapamiętać twarze innych osłów przez dwadzieścia lat. Masz mocne kopyta, wytrzymałość maratończyka i słuch, który wykryje zagrożenie z kilometrów. A mimo to ludzie śmieją się z ciebie. Głupek, leniuch, uparty. A przecież bez ciebie nie przetrwałyby całe wioski w górach i pustyniach. Osioł to nie żaden żart. To cichy bohater. Powolny? Może, ale idzie gdzie trzeba i nie da się nikomu popchnąć.